Cześć, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Historia Pogromcy Mitów. Dziś skupimy się na wydarzeniu, które było preludium do wybuchu drugiej wojny światowej, czyli na pakcie Ribbentrop-Mołotow. Mówiąc o jego podpisaniu, zwykle powtarza się, że na jego mocy Niemcy i Sowieci podzielili Polskę na dwie strefy interesów, które wkrótce miały stać się strefami okupacyjnymi. I tu pojawia się szereg pytań. Czy to takie proste? Czy pakt rzeczywiście dotyczył tylko tego jednego zagadnienia i czy jego postanowienia rzeczywiście weszły w życie? Odpowiedzi poznamy po obejrzeniu tego odcinka. Zapraszam. Zacznijmy od tego, kiedy to wszystko się wydarzyło i jak w ogóle do tej sytuacji doszło. Odkąd Niemcy były rządzone przez Hitlera, czyli od roku tysiąc dziewięćset trzydziestego trzeciego, za swojego największego wroga uważały komunistyczny Związek Sowiecki. I nie ma w tym nic dziwnego, gdyż ideologia nazistowska, którą kierował się Hitler, właśnie komunistów, często utożsamianych z Żydami, traktowała jako największe zagrożenie dla swojego państwa. W oczach Hitlera i tych, którzy kierowali się tymi samymi zasadami, to właśnie Żydzi i komuniści ponosili odpowiedzialność za porażkę Niemiec w pierwszej wojnie światowej. Przełomem był marzec tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i tak zwana kasztanowa mowa Józefa Stalina, który uznał, że Związek Sowiecki jest w stanie dogadać się z każdym państwem świata. Przy okazji skrytykował też kapitalistyczne państwa Zachodu, które oskarżył o podżeganie do wojny z Niemcami. Od tego momentu rozpoczęło się badanie możliwości współpracy na linii Berlin-Moskwa. Należy też zauważyć, że w tym samym czasie Związek Sowiecki prowadził rozmowy z Brytyjczykami i Francuzami. Paryż i Londyn dążył do pozyskania Moskwy w stworzeniu polityczno-militarnego bloku, który mógłby powstrzymać niemiecką ekspansję. Ale stawiane przez Sowietów wymagania w czasie negocjacji były po prostu niemożliwe do zrealizowania. Wiele wskazuje na to, że Stalin chciał po prostu jak najdłużej trzymać Zachód w szachu, jednocześnie dążąc do porozumienia z Trzecią Rzeszą. A co dawało Sowietom porozumienie z Niemcami? To, czego nie mogli dać im Brytyjczycy i Francuzi, czyli całkowitą wolność w marszu na zachód, przede wszystkim na Polskę. Do kluczowych wydarzeń doszło dwudziestego trzeciego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku. Tego dnia do stolicy Z S R R przyleciał minister spraw zagranicznych Niemiec Joachim von Ribbentrop. Teoretycznie Sowieci przygotowali się na jego przylot jak przystało. Odznaczyli go nawet w czasie tej wizyty orderem Lenina, ale no właśnie, i tu czas na ciekawostkę.
Chcąc jak najlepiej przywitać swojego przyszłego sojusznika, Sowieci przyozdobili moskiewskie lotnisko flagami trzeciej Rzeszy. Problem polegał na tym, że takowych nie było początkowo w całym mieście. Jedyną nadzieją na jako takie przywitanie, jako taki anturaż były magazyny teatralne, gdzie flagi trzeciej Rzeszy zostały odnalezione wśród licznych innych rekwizytów. Problem polegał na tym, że flagi te wykorzystywano dotychczas w filmach o wydźwięku antynazistowskim, a więc namalowane na nich swastyki były stworzone na odwrót. To też pokazuje, jaki stosunek do Niemców do roku tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego mieli Sowieci.
Z lotniska Ribbentrop wyruszył na Kreml, gdzie czekało go spotkanie z Wiaczesławem Mołotowem, czyli ludowym komisarzem spraw zagranicznych Związku Sowieckiego oraz z Józefem Stalinem. Wielomiesięczne dążenia do współpracy były już na finiszu. Negocjacje co do ostatecznego kształtu umowy między Niemcami i Sowietami trwały do późnych godzin wieczornych, ale ostatecznie w nocy z dwudziestego trzeciego na dwudziestego czwartego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku podpisano wszelkie stosowne dokumenty. Czyli co?
Pakt Ribbentrop-Mołotow, czy też pakt Hitler-Stalin. Oficjalnie był to jedynie pakt o nieagresji, ale już to powinno było budzić niepokój w Europie. Dlaczego? Otóż dwaj najwięksi wrogowie ideologiczni, Niemcy i Sowieci, stają się teraz, jeśli nawet nie sojusznikami, no to na pewno przestają być wrogami. I to nie był pierwszy taki moment, który powinien wzbudzać uwagę w całej Europie i na całym świecie. Bo już kilka dni wcześniej, dziewiętnastego sierpnia, Związek Sowiecki i Trzecia Rzesza podpisały umowę handlową. Czyli najpierw kwestie handlowe, kwestie ekonomiczne, gospodarcze, a potem polityczne. Było widać, że to idzie w bardzo, bardzo złym kierunku. Kto mógł obawiać się najbardziej? Polska. Przecież Niemcy i Sowieci to dwaj najwięksi sąsiedzi, ale przede wszystkim najwięksi wrogowie ówczesnej Rzeczpospolitej. Mimo to nad Wisłą starano się uspokajać społeczeństwo. Oto fragment artykułu z Kuriera Białostockiego z trzydziestego pierwszego sierpnia tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku, który idealnie ilustruje nastroje społeczne panujące wówczas w Polsce.
Nie potrzeba tłumaczyć, że fakt zawarcia paktu nieagresji między Niemcami a Z S R R jest w gruncie rzeczy sprawą obojętną dla polityki polskiej. I my posiadamy przecież z Rosją pakt nieagresji, a z pewnych względów ścisła neutralność Rosji wzmacnia tylko stanowisko Polski na forum międzynarodowym. Prasa niemiecka triumfuje. Może nieco przedwcześnie, a w każdym razie niezręcznie bardzo, przypominając dawne sojusze rosyjsko-niemieckie z czasów Fryderyka drugiego i Napoleona. Przypomnienie co najmniej ryzykowne, bo sojusze te nigdy nie były trwałe i wcześniej lub później zamieniały się w konflikty.
Ale czy pakt Ribbentrop-Mołotow to jedynie pakt o nieagresji? Jeśli by tak było, to w tym artykule jest trochę prawdy. My też z Sowietami mieliśmy taki pakt, więc teoretycznie nic się nie zmieniało. Chociaż byłoby to myślenie bardzo, bardzo naiwne. Ale wówczas w Polsce nie wiedziano o najważniejszym. Do paktu o nieagresji dołączono tajny, czteropunktowy protokół, w którym Sowieci i Niemcy dzielili Polskę oraz Europę Wschodnią na dwie strefy interesów. Ponieważ protokół był tajny, to oczywiście nikogo o nim oficjalnie nie informowano, chociaż Amerykanie, Brytyjczycy i Francuzi bardzo szybko, bo już w kolejnych dniach poznali jego treść, chociaż nie przekazali jej stronie polskiej. Jakie konkretnie zapisy widniały w protokole? Będę je teraz przytaczał, ale nie po kolei, ponieważ punkt najważniejszy pozostawię na sam koniec. Punkt czwarty mówił: niniejszy protokół będzie traktowany przez obie strony jako najściślej tajny. Ale o tym już wspominaliśmy, więc przejdźmy do punktu trzeciego. Jeżeli idzie o Europę Południowo-Wschodnią, to strona sowiecka podkreśla swoje zainteresowanie Besarabią. Ze strony niemieckiej stwierdza się zupełny brak zainteresowania odnośnie tego terytorium. Teraz przeskakujemy do punktu pierwszego. W wypadku nastąpienia terytorialnych lub politycznych zmian na terenach należących do państw bałtyckich, Finlandia, Estonia, Łotwa i Litwa, północna granica Litwy stanowić będzie granicę pomiędzy strefami interesów Niemiec i Z S R R. W związku z tym obie strony uznają interesy Litwy w rejonie Wilna. A teraz fragment z naszego punktu widzenia najważniejszy, czyli punkt drugi. Swoją drogą punkt najdłuższy. W razie zmian terytorialnych i politycznych na obszarach należących do państwa polskiego, strefy interesów Niemiec i Z S R R będą rozgraniczone mniej więcej wzdłuż linii rzek Narwi, Wisły i Sanu. Zagadnienie, czy interesy obu stron czynią pożądanym utrzymanie odrębnego państwa polskiego i jakie mają być granice tego państwa, może być ostatecznie rozstrzygnięte dopiero w toku wydarzeń politycznych. W każdym razie oba rządy rozstrzygną tę kwestię na drodze przyjaznego porozumienia. Zróbmy więc sobie małe podsumowanie. Pakt Ribbentrop-Mołotow był oficjalnie jedynie, albo i aż, paktem o nieagresji między Niemcami a Związkiem Sowieckim. To, o czym słyszymy i mówimy najczęściej, czyli podział Polski, był uwzględniony nie w głównej części tego paktu, ale w tajnym protokole, który de facto był częścią najważniejszą. Widzimy też, że kwestia Polski nie była jedynym poruszonym zagadnieniem w tym protokole. Dzieląc Polskę, Sowieci i Niemcy dzielili też między siebie strefy interesów w całej Europie Wschodniej. I tak Finlandia, Estonia i Łotwa oraz rumuńska Besarabia miały trafić w strefę interesów sowieckich, tymczasem Litwa niemieckich. Co więcej, Wileńszczyzna wraz z samym Wilnem miała być przekazana Litwinom. Pozostał jeszcze jeden problem. Czy ustalenia z dwudziestego trzeciego sierpnia w praktyce weszły w życie?
Niby tak, ale w zmodyfikowanej wersji. Jeśli na przykład spojrzymy na mapę, to zobaczymy, że Lublin miał trafić w ręce sowieckie, a jednak do tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, jak i w następnych latach, cały czas należał do Niemców. Co się więc w międzyczasie wydarzyło? dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Moskwie doszło do ponownego spotkania Ribbentropa i Mołotowa. Obaj podpisali nową sowiecko-niemiecką umowę, która przeszła do historii pod nazwą Traktatu o granicach i przyjaźni. Na jej mocy dokonywano między innymi korekty przebiegu niemiecko-sowieckiej granicy. Niemcy otrzymywali wschodnie Mazowsze i Lubelszczyznę, a Sowieci w ramach rekompensaty Litwę. To właśnie podział z dwudziestego ósmego września wszedł w praktyce w życie i z niewielkimi zmianami przetrwał do czerwca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku, czyli do wybuchu wojny niemiecko-sowieckiej. Zresztą Sowieci bardzo szybko przystąpili też do realizacji kolejnych postanowień, e, niemiecko-sowieckiej umowy. I już w listopadzie tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku zaatakowali Finlandię, choć ich sukces był niewielki i okupiony wielkimi, krwawymi stratami. Natomiast w roku tysiąc dziewięćset czterdziestym zajęli Litwę, Łotwę, Estonię i Besarabię. Jeśli chodzi zaś o Litwę, to zajęli ją razem z Wileńszczyzną, którą w październiku trzydziestego dziewiątego przekazali Litwinom. Podsumowując dzisiejszy odcinek, możemy powiedzieć przede wszystkim jedno. Choć o pakcie Ribbentrop-Mołotow słyszał prawie każdy z nas, to rzadko kiedy na jego temat usłyszymy coś więcej niż krótkie hasło: był to podział Polski. Rzeczywiście, był to podział Polski, ale również Europy Wschodniej. Co więcej, ten podział został zmodyfikowany we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku i to te ustalenia graniczne w praktyce weszły w życie. Co więcej, oficjalnie pakt Ribbentrop-Mołotow był paktem o nieagresji. Historia zna więcej takich niedomówień. Jeśli chcecie poznać ich znacznie więcej, oglądajcie nasz kanał i nasze kolejne odcinki. Do zobaczenia.